Dzień dobry Państwu bardzo serdecznie w te niedzielne popołudnie. W dniu dzisiejszym chciałam Państwu zaproponować taką zabawę pod tytułem Wybierz kartę. Postawiłam sobie tutaj już trzy karty z konkretnymi przypisanymi do nich kamieniami. I jeszcze na początku powiem, że będę korzystała z talii karty Anielska Odpowiedź doktor Doreen Virtue. Jeżeli chodzi o kamienie, to tak. Mamy tutaj tradycyjny kryształ górski, podstawowa ochrona na codzienny dzień. Następnie opalit. Jest to przepiękny kamień, który jeżeli chodzi o światło dzienne, to mieni się w kilku barwach. Bardzo lubię ten kamień, jest przepiękny. Tutaj na pewno światło nie, nie odda tych kolorów, ale proszę mi wierzyć, jeżeli ktoś zna kamienie, to doskonale wie, jak ten opalit w rzeczywistości wygląda. No i trzecim kamieniem jest też tradycyjny, bardzo znany czarny turmalin nieoszlifowany. Również bardzo dobra ochrona na dzień codzienny. I teraz dam Państwu chwilkę czasu na dokonanie wyboru. To musi być wybór intuicyjny. Ta karta, która pierwszy raz do Państwa w cudzysłowie mówi, która Was woła do siebie, to jest ta karta, którą powinniście wybrać. Tu nie ma się co długo zastanawiać, bo intuicja działa szybko. Później jak już się zastanawiamy, to to już nic wspólnego z intuicją nie ma. Dobrze, to zaczynamy w takim razie od kryształu górskiego. Więc ci Państwo, którzy sobie zadawali pytanie i oczekują odpowiedzi z tej kupki kart, będą mieli odpowiedź nie przestawaj. Czyli działaj dalej w tym kierunku, w którym działasz i po prostu nie przestawaj. Grupa numer dwa, czyli ten przepiękny, mieniący się opalit. Tutaj odpowiedź będzie polepszenie. Jeżeli byli Państwo w złej sytuacji, teraz przyjdzie polepszenie. I grupka trzecia, czarny turmalin, kryje w sobie odpowiedź w przeciągu kilku tygodni. Czyli jest tutaj już mowa o konkretnym czasie. Jeżeli Państwo pytali o wydarzenie, o sytuację, o polepszenie, o to, kiedy pójdziecie do przodu, to odpowiedź jest w przeciągu kilku tygodni. No i tak to wygląda. Trzeba to traktować jak zabawę, tak jak powiedziałam, natomiast z przymrużeniem oka jak najbardziej takie zabawy, wydaje mi się, są wskazane.
Mam nadzieję, że komuś ten rozkład rozświetlił trochę w głowie, być może. Jeżeli tak, to się bardzo cieszę. A jeżeli nie, to to jest po prostu zwykła, niedzielna zabawa. W takim razie bardzo dziękuję i do usłyszenia.